Stoję właśnie przed siedzibą Capcomu, czyli firmy, która stworzyła takie gry jak Resident Evil czy na przykład Street Fighter. Ale byłem w środku i wpuszczano mnie tylko właściwie do lobby i no nic tutaj nie ma. Jest 5 maskotek, w tym dwie z Hello Kitty i jeden Megaman. O właśnie, Megamana też stworzyli. Myślałem, że będzie jakaś wystawa czy coś, bo w internecie było napisane, że warto odwiedzić, ale niestety no panie w recepcji nie mówią po angielsku, ale nie pozwalały mi iść dalej, więc nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, jestem troszeczkę zawiedziony, ale to nic, ruszam dalej. Teraz jestem na takiej bardzo turystycznej ulicy Dotonbori, która jest bardzo popularną ulicą w Osace, głównie właśnie ze względu na jedzenie i ilość dekoracji tutaj. Bo tak jak widzicie na przebitkach jest bardzo dużo pięknych dekoracji właśnie pokazujących, co można w danych lokalach zjeść i podobno wieczorem jest bardzo ładny widok. Jeżeli mi się uda, to jeszcze wrócę, bo neony robią wrażenie. Póki co przejdźmy się troszeczkę tutaj, bo jest naprawdę bardzo ładnie. Jestem właśnie w restauracji z takoyaki, czyli przekąską tutaj z Osaki. I tako to ośmiornica, a yaki to pieczona. Są to takie kuleczki, które zaraz wam pokażę na przebitkach. Właśnie z ośmiornicą i z różnymi innymi dodatkami. Podobno bardzo smaczne i właśnie się przekonam. Przychodząc na Dotonbori koniecznie trzeba zrobić sobie zdjęcie tutaj z biegającym facetem z Gliki. I cóż, właśnie to zrobiłem i jestem zadowolony. Troszeczkę kropi, czyli tak jak codziennie, ale jest super. Akurat spotkałem się tutaj z koleżanką, którą poznałem kiedyś w Pekinie i wpadliśmy na szaszłyki japońskie. Trochę inne niż w Pekinie, bo w Pekinie się grilluje, a tutaj są na gorącym tłuszczu smażone. I pijemy sobie sakę.
Kanpai.
Kampai. I jest całkiem fajnie. Nie no, wiecie co, nie ma sensu. Odwołuję ten wyjazd do Japonii, przecież to jest identycznie jak w Gdańsku nad Motławą. Czym tu się zachwycać, no? Sami zobaczcie, no.
Bardzo fajny klimat na tym Dotonbori, tutaj bardzo dużo ludzi. No, miałem wrażenie, że Osaka jest cichsza niż Tokio, ale jednak okazuje się, że nie. Jest bardzo fajna rzeka i cóż, no, robi się zimno, będę chyba się zbierał, nie będę już dzisiaj tutaj nic jadł, ale idę jeszcze właśnie na Nowy Świat, pooglądać troszeczkę tamtejsze widoki, które są jeszcze słynniejsze i właśnie tam jest jeszcze więcej neonów. Miejsce, w którym jestem teraz, nazywa się Shinsekai, czyli właściwie Nowy Świat. Tak jak mówiłem wcześniej, po co w ogóle wyjeżdżać z Polski, skoro wszyscy od nas podrabiają? Nowy Świat w Warszawie, Motława w Gdańsku, no czego chcieć więcej?
Polska najlepsza!
No, ale jeżeli mam być szczery, to podoba mi się ta Japonia. Jest zupełnie inaczej niż w Chinach. Jest chyba nawet lepiej niż sobie to wyobrażałem. Podoba mi się ta czystość na ulicach, to, że ludzie są tacy uprzejmi. Fakt, to buduje jakieś takie granice między ludźmi, ale do tego stopnia, do jakiego tego doświadczyłem, to naprawdę jest bardzo, bardzo super tutaj. Jedynie ceny są trochę za duże, ale o tym już mówiłem, więc cóż no, naprawdę nic tylko szukać sposobu, żeby się tutaj przeprowadzić i chociaż pomieszkać troszeczkę, a nie być tylko turystą. Przyszedłem do salonu arcade, ale strasznie przegrałem, dostałem w dupę porządnie. Ale nigdy nie byłem dobry w te samolociki. Następny odcinek w kolejną sobotę o 11:00. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i o łapce w górę. Na razie!
I studied Japanese in university, but do I want to do it in Sweden?
Aha.
No, I don't. So I went to Japan and now I'm here.
Wow.
6 months ago, I came to Japan for the first time.